No siema, widzowie. Jak wiecie, moja elytra nie ma już za dużo wytrzymałości. Niestety. Więc pierwszy cel dzisiejszego odcinka to zenchantować seta. A na początku elytrę. Postałem trochę AFK wczoraj i mam trochę tej trzciny, ale nie za dużo. Ją przeznaczę raczej na fajerwerki. Co ja gadam? Coś tam, bo chyba trzeba trochę trzciny do enchantów. I mamy też farmę prochu, creeperów, więc wezmę sobie trochę prochu i z tego prochu zrobimy trochę, jak to się mówi, fajerwerek. Ale na początek chciałem zrobić enchanting table na poziom 30. Widzę, że mam diaksy, tylko potrzeba trochę obsa, więc przydałoby się znaleźć tego obsa. Tu jest chyba cave, więc może tam będzie lawa? No na pewno są diaksy, których mi już nie potrzeba, ale pewnie sobie zbiorę, bo diaksów nigdy za wiele. Dobra, uwaga, teraz będzie ostra walka z creeperem. Pum, pum. Brawo, ja! No jest lawa, ale nie ma za bardzo takiego, wiecie, jeziorka lawy. Więc szczerze nawet tam nie wchodzę. Nie opyla mi się to. Gdzieś tu widziałem kiedyś lawa pulkę, ale nie pamiętam totalnie gdzie. Kurde, no to problem jest. Chyba kolejny cave? Nie, jednak nie. Jest lawa, pora na kopanie. Dobra, mamy obsidian, lecimy robić enchanting table. Dobra, mamy 10 książek, więc to się tak. Czekaj, muszę wziąć diaksy i to się robiło chyba tak. Tutaj pyk. I teraz po bokach chyba diamenty i na górę czapa. Tak. Jej. I znowu trzeba trochę pokopać drewno. O, w końcu są ci pillagerzy. Zrobimy sobie rajda potem. Tak. Trzeba się z nimi szybko rozprawić. Pierwszy i leżysz. Drugi tyk, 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 leżysz. Trzeci chodź, trzeci chodź, pyk, pyk, leżysz. Ty też będziesz już leżał. Jeszcze ostatni rajdowiec. Pum, pum. Po! Dobra. Mamy bad omen, tak? Mamy. A to bardzo dobrze. Jaki? Chyba jedynka? A to szkoda. Ale dobra, zawsze będzie chyba jakiś totem jeden. Dobra, więc tak, teraz drewienko, tu jeszcze weźmiemy to i teraz tak. Na trzy bookshelfy mnie stać, ale ja jestem bogaty, co jest? Na razie mamy enchant na <clears throat> bardzo duży 10 level. Dobra, idę pozbierać te książki. Nie chcę mi. Dobra, ogólnie to naprawdę szybko mi to zeszło, więc tak, to jest pyk, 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 pyk. I teraz tak, to jest na level 22, więc jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć damy. I teraz powinno być na 30, tak. Idę po lapis, którego nie mam, bo go chyba wrzuciłem. No to co, idziemy trochę pokopać. Jak zrobię tego teraz, musicie dać lajka i suba. Musicie dać lajka i suba, pozdro. Prawie dedłem przez tego szkieleta, bo mnie zrzucił z tej góry tam. Niemiły, niemiły. Trzeba użyć trochę naszej elytry.
Dobra, 60 raczej wystarczy. Jeszcze diaksika sobie zbiorę, bo tak ładnie wygląda, to czemu by nie? Pora trochę popływać w górę. Dobra, zobaczmy, jaki mam enchant na mieczu. To na pewno nie chcę. Efficiency 4. Myślę, że opłaca się zaryzykować. Fortuna. Dobra, ewentualnie się zrobi drugi, nie? To jest zawsze jakaś tam opcja. Czekajcie, to sobie wyrzućmy. I teraz tak, leginsy. Blast to na pewno nic z tych rzeczy. Klata, to powiesz? No nie, na pewno nie. Buciki. Prot 3, no już najbardziej to mnie interesuje. A hełm? Dobra, trzeba. To jest na 30 level? Jakieś trochę, wiecie, słabe te enchanty. Unbreaking. Dobra, na razie to jest ok. Spodenek nie robię, bo spodenki będę miał w sumie. Zapomniałem, bo mam perfekt prawie. Te. Tylko trzeba po prostu je zamienić. No w sumie one są perfekt, więc nie ma co ten. Klatka. Prot 4 biorę. Trudno, jest prawie perfekt. Dla mnie to jest perfekt. Jeszcze hełmik. Teraz daj coś dobrego. Prot 4. No i gołcik. Teraz, ale też nie da, co nie? Oczywiście, że nie. Na to nie, nic. Dobra, idziemy się przespać. Dobra, widzowie, ogólnie gdzieś tam jest wioska. Ja tam idę sobie zrobić mending, bo mi się przyda i przy okazji. No mending, bo to się kiedyś tam doenchantuje. Słuchajcie, potrzeba mi tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Chyba 9 mendingu, damy radę. Chyba że potrzeba więcej, ja po prostu nie umiem liczyć. No, jest to opcja. Teraz pytanie, czy tam, czy tam. No, spróbuję uderzyć w tą stronę. Mam nadzieję, że idę w dobrą, bo nie pamiętam dokładnie, nie? Ja chyba uderzyłem w złą stronę. Definitywnie. Trzeba odbić trochę w tamtą stronę. Tak, muszę iść tam i obok tych gór, bo pamiętam, że to było gdzieś za tymi górami. Ej, ogólnie to jest taki malutki problem, bo bym powiedział, że tu jest trochę ładniejszy ten teren, bo ja lubię takie góry. Dobra, trudno, tam też jest mega ładnie. O, kolejni pillagerzy, co jest? Dobra, trochę więcej, ale poradzimy sobie, mam lepszą zbroję. Pyk, pyk i pyk, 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 pyk. Głupia trawa, no nienawidzę. Ej, nie da się bić przez trawę trochę, nie? Dobra, jestem ciekawy, jaki teraz dostaniemy bad omen. I dobra, czekajcie, gdzie tutaj? Co mogę walić strzały? Piątka! O, to dobrze. That's very good, very good. Co jest, co jest? Ej, różowa owca, widzowie. Ja serio nie mam barwnika, potem wam chyba pokażę, czy się da. Czekajcie, to jest Widzicie, nie mam. Daj, mam tylko takie. Ej, to jest chyba 1% szans na to. Robimy screena szybkiego, to jest tak. Shift Windows S. I dobra, i pyk. Elegancko, widzowie.
No i co, fajnie. A to zaraz jest wioska, bo poznaję już tą górkę. Raz na tej górce prawie dedłem, jak uciekałem przed mobami. <laughs> To jest trochę śmieszne i to było wczoraj na odcinku, czy tam na tym ostatnim, na drugim odcinku z Hardcore, nie? Bo kurczę, u mnie było mega dużo mobów, tam gdzie chciałem, tam na naszej, gdzie jest farma creeperów, było mega dużo mobów, zaczęły mnie wszystkie, dosłownie wszystkie bić. Ja miałem loa i musiałem uciec na LC, dlatego mam też tak mało już tej elytry. <clears throat> I na tej górce się udało mi wyspać, ale miałem tak trochę mało HP. No i jest już wioska, tak jak mówiłem. Widzę, że nie ma librariana, chyba tak to się mówi. Ale wiecie, to jest żaden problem, bo tak, robimy sobie crafting table, którego totalnie nie potrzebowałem w sumie, bo miałem. Bierzemy chyba pół płytki, to się robi pyk, pyk i pyk, nie, pyk. Jak to się robi? A tak to się robi, poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, totalnie bez problemów mamy już lectern, więc co? Ja muszę tam zebrać moich, jak to się mówi? Więź villagerów, więc widzimy się, jak będziemy mieli wszystkie rzeczy. Dobra, widzowie, mamy już wszystkie potrzebne rzeczy, a raczej enchanty i mamy takie trochę mendingu na wszystkie rzeczy, feather falling na buty, unbreaking na LK kill off. I jeszcze trzeba troszkę żelaza, zaraz będę. Dobra, widzowie, byłem jeszcze w cave'ie i mamy kowadło, więc lecimy z enchantowaniem. Na początku enchantujemy Elkę, więc bierzemy unbreaking i mending. I teraz tak, pyk. Nie, to jest pyk, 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 pyk. Dobra, mamy Elkę. Nice. No i teraz jeszcze nałożę to na wszystkie bronie, ale to nie będę pokazywała, bo to jest trochę nudne. O, na buty sobie wziąłem jeszcze unbreaking, feather falling i prot 3, żeby mieć najlepsze buty, więc tak. Dajmy sobie feather... Nie, najpierw dajmy prota. Prot 3. Nie da się. A nie, sorry, dałem złe buty. Mam trochę downa. Prot 4 i teraz jeszcze dajemy feather falling i mending. Nie wziąłem chyba mendingu, więc weźmiemy pyk, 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 pyk. Mamy buty. Jeszcze hełmik, więc na hełmik weźmiemy pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy cały set. Jeszcze bronię. Dobra, widzowie, więc sytuacja wygląda w taki sposób, że zenchantowałem sobie tego kilof, bo nie mam jeszcze dobrego miecza i potem po prostu nałożę sobie mendingi na to, to i to. A w sumie czekajcie, na łopatę jeszcze mogę. To sobie damy szybko, bo to w sumie nie ma żadnej różnicy, bo łopatę mam chyba najlepszą? Tak, najlepszą. No to gdzie jest mending tutaj? No dobra, mamy.
Zrobię sobie jeszcze fajerwerki, żeby mieć czym wrócić, a jak mi się ewentualnie niestety z jakiegoś bardzo smutnego powodu rozwaliła Elka, to się w sumie nic nie dzieje. Wiecie czemu? Bo mamy mending! Dobra, widzowie, ogólnie to teraz sobie trochę próbuję odfarmić tą elytrę, więc widzimy się, jak ją trochę poodfarmię. Czy tam ponaprawiam. Wiecie, co mam na myśli, nie? Fajnie, że jest noc, bo na pewno o wiele więcej expa dają te mobki wszystkie. To taki duży plusik. Dobra, widzowie, naprawiłem tyle, na teraz wystarczy. Dobra, wracamy tam do naszej bazy. Dobra, jesteśmy. I ogólnie to chyba zrobimy sobie MOBGRINDER, bo tak szczerze, już wam tłumaczę, czemu nie chcę robić stricte w tych endermanów. Żeby endermanów musiałbym się ciągle przemieszczać do endu i tak dalej, więc to byłby nie byłby to by problem, gdybym zrobił sobie autostradę do Netheru, do endu, na dachu Netheru, tylko że mi się nie chce zbierać tyle lodu dzisiaj. Więc zrobimy sobie MOBGRINDER, a farmę endermanów w przyszłości. Potrzebujemy 17 staków budulca, więc bioremy się za kopanie. Bo robimy to z bruku oczywiście. Ale teraz będzie już łatwiej, bo mamy całkiem dobry kilof. Dobra, mamy, widzowie. I halo? O. Zium. Myślę, że tutaj zbudujemy MOBGRINDER. Dobra, zrobimy sobie shulker boxa na pewno i pyk. I teraz tak. Postawmy sobie to tutaj i dajmy tutaj całego kobla. Pyk, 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 pyk. Dobra. Dwa staki dirta. To mamy. Drabinki, żeby się tam dostać na górę, ale to chyba nie potrzeba, bo mamy rusztowanie, czy... Aha, trochę mało tego rusztowania. Ale to potem się weźmie te drabinki, bo teraz mi się szczerze nie chce. Stack trapdoorów, dobra, lecimy. Dobra, mamy stack tych trapdoorów. 80, znaczy nie, 36 dywanów, no to trochę mi się nie chce, ale dobra. Okej, tu widzę, że jest dużo owiec, więc sobie trochę od nich pożyczę wełny. Okej, mamy 10 wełny, czyli 15, no to jeszcze 12 owiec, czyli 12 wełny chyba. Czarne chyba też może być, no bo... Tak, czyli jeszcze 33 muszę mieć tych. Okej, mamy wszystko i nawet sobie mamy tyle dywanów, ile trzeba było białych, więc okej. Dywany pam. Jeszcze pół płyteczki, to sobie wezmę raz, dwa, trzy. I mamy też półpłytki wszystkie. Hopery, to mam chyba tylko dwa hopery. Dobra, lecimy po kilka hoperów. Ej, ty, bo ja prawie od szkieletów dedłem, nie? Ja to jestem mega wyskilowany. Dobra, 23 żelaza powinno wystarczyć. Teraz gdzie to było wyjście? Poczekajcie. Oj, oj. LK i dopiero teraz. Tam. Tak? Tak. I do pieca. Przestańcie mnie tam miauczeć, koty! Dobra, skrzynie i hopery mamy. Jeszcze dwa wiaderka wody, czyli tak, tutaj mam jedno, jedno mam w ekwipunku. Mamy wiaderka. Na początku budujemy się 117 kredek do góry?
Dobra, jesteśmy. Budujemy platformę 7 na 4, czyli tak raz, raz, dwa, trzy, cztery i teraz raz. Dobra, widzowie, farma jest chyba skończona, więc co, ja chwilę tu poczekam, aż zejdzie mi ten, jak co? Jak zlecą moby. Dobra, widzowie, wygląda na to, że farma działa, więc ja sobie szybciutko naprawię resztki elytry i kilofik, bo w sumie kilof też mam trochę rozwalony, więc czemu miałem go nie naprawić? No, ogólnie to całkiem dobrze działa, nie? Myślę, że jestem happy. Chwilę tu postoi, będzie full kilof. Elka już jest naprawiona, więc elegancko. Dobra, widzowie, MOBGRINDER działa bardzo dobrze. W dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Dzięki za uwagę. Nara!